To jest takie wideo na gorąco właśnie ChatGPT przywitał mnie możliwością używania pluginów i szybki przegląd, co tutaj mamy. Po otwarciu okna z pluginami na początku masz taką informację, że pluginy wysyłają informacje do zewnętrznych dostawców i informacje również o Twoim kraju będą wysyłane. ChatGPT automatycznie sam wybiera, który plugin ma być użyty do danego zapytania i pluginy są napędzane przez aplikacje zewnętrzne, w związku z czym musisz mieć zaufanie. No dobra, jakie mamy aplikacje? Jak widzisz, na ekranie jest 8 aplikacji, mamy dwa ekrany, więc tych aplikacji jest dokładnie 11 na ten moment, ale masz też możliwość oczywiście, Open DevTools pozwala tworzyć pluginy. Prawdopodobnie zresztą zobaczmy sobie, z boku otwiera się taki pasek, ale informuje o tym, że musisz mieć na localhostie zainstalowane narzędzia do tworzenia pluginów, a więc to jest bardziej dla deweloperów lub też pasjonatów, którzy postanowią zrozumieć temat. Open DevTools, Develop Your Own Plugin, czyli masz tutaj informację o tym, że musisz mieć manifest na swojej stronie i jest dokumentacja od OpenAI, która tą Limited Alpha Chat pluginy pokazuje, rozpisuje. Tutaj można się w dokumentacji dowiedzieć więcej. OK, cancel, nie chcemy tego robić oczywiście. Jak widzisz, u mnie pojawiło się tutaj oprócz modeli, które są, również właśnie po prawej stronie okno z pluginami. Ciekaw jestem właśnie, czy jak się wybierze plugin, czy będzie można tutaj sobie wybierać też model, który chcemy używać, no ale to jest teraz mniej ważne. Sprawdźmy w takim razie, jakie mamy pluginy. Pierwszy shop, czyli możesz przeszukiwać, po prostu robić zakupy z pomocą ChatGPT. Zapier, chyba jeden z bardziej interesujących, bo będzie pozwalał na różnego rodzaju automatyzację. Ja przyznaję akurat, że używam alternatyw Zapiera. Zapiera mam w darmowym planie. Zobaczymy, na ile będę go mógł wykorzystać. Zaraz spróbujemy go zainstalować. Tak samo sobie zainstalujemy Kayaka, Wolframa. Wolfram to jest Kayak oczywiście do wyszukiwania podróży. Wolfram to jest z kolei plugin, który pozwoli różne skomplikowane matematyczne rzeczy robić. Jeżeli nie znasz jeszcze Wolfram Alpha, takiego serwisu, a masz coś wspólnego powiedzmy z technicznymi tematami, z nauką, to koniecznie sprawdź Wolfram Alpha, przypuszczam, że znasz. Milo Family nie znam, sprawdziłem, to jest jakiś taki AI organizer dla rodzin, bardzo ciekawie to wygląda, możesz sobie wygooglować Milo Family AI. Speak, popularna podobno w Korei Południowej najbardziej aplikacja do nauki języka, mocno rosnąca, wykorzystująca już od dawna dobroci płynące z możliwości, które daje OpenAI. Zresztą OpenAI zainwestowało w ramach Startup Funds właśnie w Speaka. OpenTable to jest plugin do rezerwacji stolików w restauracjach. Nie mam pojęcia, czy działa to w Polsce. Przypuszczam, że może być słabo. Tak samo Klarna Shopping, popularna aplikacja do zakupów, ale w Polsce chyba ciągle nieobecna i ciągle polskie sklepy nie są obsługiwane. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. Wydaje mi się, że to jest pochodzenia gdzieś tam duńskiego, może kraje Luksemburgu, chyba najbardziej właśnie w tej części Europy rozwinięte, ale być może bardzo narodowo, międzynarodowo.
Expedia. Expedia z kolei kolejny plugin do organizacji podróży. Fiscal Note to dostęp do danych z rynków światowych, informacji też widzę tutaj dotyczących prawa, polityki, regulacji. Może dawać bardzo ciekawe efekty. Ciekawe, czy Fiscal Note obejmuje też polskie prawo, polską legislację, informacje z Polski. Będzie testowane. I Instacart, czyli zamawianie produktów bezpośrednio właśnie z czata GPT. Obawiam się, że to u nas w Polsce też może nie działać. Sprawdźmy instalację Zapiera. Otwiera się okno, a ja jestem zalogowany. I jest zapytanie, czy chcemy włączyć to dobrodziejstwo. Jest to taki szybki test na gorąco. A dobra, nie będziemy teraz tego robić na żywo. Trzeba by się tu było autoryzować, podpinać. Ja na razie Zapiera wyłączę, a spróbujemy jeszcze, w takim razie spróbuję na szybko włączyć Kajaka. Interesuje mnie zorganizowanie podróży. Zobaczymy, czy nie muszę się logować. Super. Zobaczmy, czy Wolfram Alpha też nie wymaga logowania. Super. Milo Family nie wymaga. Super. Speak nie wymaga. OpenTable, zakupowe tematy na razie zostawmy, one mnie trochę mniej interesują z poziomu czata na ten moment. Expedię sobie zainstalujemy, zobaczmy, jak one będą ze sobą walczyć i tego Fiscal Note'a też instaluję. OK. Zakupowe tematy zostawiamy. Dobra, mam tych pluginów trochę, tutaj taki cały zestaw. Ciekawe, o właśnie, fajnie. Można wybierać, którego się chce użyć, w sensie to i tak czat zdecyduje, czy chce używać. Niemniej możemy sobie wybrać, które w danym zapytaniu mają być używane. Zapiera wyłączę, bo mam go nieskonfigurowanego, zostawiam Kajaka, zostawiam Wolframa i zostawię, powiedzmy, tą Expedię i sprawdźmy na szybko. A, okej, właśnie zastanowiłem się, jak one będą ze sobą konkurowały, czyli albo Expedia, albo Kajak, bo one się pokrywają ze sobą. No to próbujemy Wolframa i Kajaka. No i spróbujemy sobie zapytanie: zorganizuj podróż wakacyjną w Europie w dniach, niech to będzie takie majowe, powiedzmy. Ja też tak planuję swój urlop do 5 czerwca. Dobra, to będę, słuchajcie, czerwca. Podróż wakacyjna, zobaczymy, czy on, ja chciałbym samolotem, chciałbym w Europie. Samolotem, bo też kajak między innymi do tego służy. Dobra, sprawdźmy, co nam tutaj ChatGPT powie. I mam informację, że używa właśnie kajaka. I skończył. No nieźle. Okidoki. Mamy tutaj odpowiedź z kajaka w taki, mamy taki podgląd deweloperski. Kilka możliwości.
No to powiem Wam szczerze, że jeżeli to jest oryginalne działanie, to na razie szału nie ma. Kontynuuj. Być może jest tak, że on po prostu tak jak w innych odpowiedziach urwał odpowiedź, bo już te dane spowodowały, że sporo zużył tokenów. O, dobra, i mamy linki. O, super, dobra. Barcelona, Hiszpania. Data wylotu 23 do 2 czerwca. Najniższa cena. Ok, na razie on mi widzę tutaj właśnie wyszukał samolotowe połączenia, no i to już jest super.
No i to jest super, naprawdę, to mega wrażenie robi. Znaczy jak latacie i znacie trochę ceny, to pewnie to nie są najtańsze oferty w kajaku tutaj, no ale to robi wrażenie. No dobra, w takim razie klikamy i co nam się otworzy? No i jest, pięknie, pięknie, to jest w końcu podłączenie czata GPT do internetu. No i super sprawa. Dobra, to jeszcze w takim razie sprawdźmy sobie, poszukajmy noclegów dla połączenia numer 1, czyli chcemy noclegi w Hiszpanii.
No i zobaczmy, kajak, ponownie, szuka, szuka myśli, a w międzyczasie to już mieliśmy Madryt, Hiszpania, Lizbona, Portugalia, Amsterdam, Holandia i Dubaj, Zjednoczone Emiraty. Tutaj mamy $500, ciekawe, ciekawe. I kilka propozycji noclegów w Barcelonie w dniach dla jednej dorosłej osoby. No i to oczywiście teraz ja mu nie dałem żadnych innych kryteriów. Ciekaw jestem, jak mu napiszę, że znajdź najtańsze noclegi, minimum 3 gwiazdki, mogą być. O, i tutaj mamy podglądy, widzę, wyświetlone ładne. Tego, co znalazł, oczywiście zaproponował takie wypasione <laughs> miejsca. Dobra, znajdź minimum 3 gwiazdki. Nie muszą być hotele, bo chciałem sobie, żeby nie muszą być hotele. Nie muszą być hotele, chociaż pamiętajcie, że właśnie negacja, czyli nie muszą być hotele, nie zawsze to dobrze działa w promptach. Czasami właśnie może to spowodować, że on tak czy inaczej właśnie, że weźmie pod uwagę właśnie, że muszą być hotele. Tak to często działa. No i zobaczmy. Oto kilka propozycji najtańszych noclegów w Barcelonie o standardzie minimum 3 gwiazdki. No z tego krótkiego, słuchajcie, z krótkiej zajawki już się robi trochę dłuższa zajawka, no ale nie ukrywam, że to jest coś, co robi super wrażenie. Mamy tutaj hotel 4 gwiazdki, 8,7 średnia, udogodnienie basen, cena za noc 180. No to oczywiście to są nadal ceny hotelowe, które są dostępne w oficjalnych serwisach, bookingach. Kajak też nie jest akurat miejscem, w którym wyszukiwalibyśmy najtańsze propozycje. Ciekawe, jak to w drugiej wersji, czyli w Expedii bodajże tak się nazywa, ten plugin. Sprawdźmy go sobie u góry. A, nie da się przełączyć teraz plugina w trakcie, to też ważne, czyli trzeba by nowe zapytanie tworzyć. No i okej, i robi podglądy. To zróbmy sobie jeszcze nowego czata. Ile jest, powiedzmy, silnia z 5.
Ile to silnia z 5 i zobaczmy, czy to go sprowokuje do użycia Wolfram Alpha. Oczywiście, że tak. Używamy Wolfram Alpha. I tutaj oznacza 5, oznacza jako 5 wykrzyknik, wynosi 120 i tu mamy rozpisane, no coś pięknego. Ale Wolfram Alpha to jest w ogóle serwis bardzo mocno, nie tylko matematyka, przeliczenia jednostek, rozwiązywanie skomplikowanych zadań, no naprawdę bardzo, bardzo dużo rzeczy. Napisz reakcję chemiczną. Zobaczymy, czy on właśnie teraz też użyje Wolfram Alpha, czy nie. Tutaj po prostu opis zwykły zdecydował, że on potrafi mi odpowiedzieć bez pomocy Wolframu, chociaż powiem wam szczerze, że być może to jest tak, że skoro on już tak jak wcześniej, tak, używał Wolfram Alpha, bo zdecydowanie to, co tutaj mamy przykładową reakcję, to to nie jest standardowa odpowiedź, którą potrafi udzielić ChatGPT i to co ciekawe, te wzory to nie wskakują tu w formie jakiejś graficznej, tylko jest to zapis wykorzystujący prawdopodobnie LaTeX. Ja jestem naprawdę super, super zadowolony, że mam dostęp, mogę testować i będzie testowane. Napiszcie pod tym filmem ewentualnie, które moduły Was interesują, co Was interesuje i będziemy testować. Spodziewajcie się kilku filmów, okres świąteczny przed nami, a więc będzie taki moment, że się wyłączę, ale po świętach to już na pewno w trakcie świąt pewnie będę testował, nagrywał będę po świętach, może jeszcze coś przed świętami Wam nagram w związku z czatem GPT. Super. Do zobaczenia w kolejnym filmie, a jeśli nie subskrybujesz naszego kanału Grow Tools, to koniecznie zrób to teraz.